Siemano widzowie, z tej strony FuksioX i dzisiaj sobie nagrywamy piękny odcinek i zaczynamy od owieczki światowej. Pewnie nie wiecie, co to za serwer, bo skąd bym miał wziąć na przykład o ta, taki pistolet, który zabija kogoś na hita? Skąd mam takie rzeczy?
Albo takie wziąć.
<sighs> To jest... Pokażę wam, jaki to świat. Na pewno go rozpoznacie. Mamy takie potężne itemy. Tam, tam nie jest wcale więzienie, tylko potężne ity, widzowie. Pewnie Emil, czyli taki nasz kolega, nie ogląda y, tego filmu, więc nie wie, że tutaj...
Zakop.
Nie wie tutaj, czemu zakopać. Pokażę widzom wioskę naszą. Jak się pozmieniała.
Właściwie trochę moją.
Dobra.
Właściwie nie, em, inna wioska jest moja.
Dobra. Na chwilę robię trochę cięcie. Dobra, widzowie. Yy, pokażę wam, yy, co się tutaj zmieniło.
Ej, ale powiedzieć wam coś, widzowie?
Ale oni cię nie słyszą.
A, okej.
No, może troszkę, bo komputer zasłania. Gdyby komputer nie zasłaniał ciebie, to słyszeli. To jest mój dom. Bardzo się zmienił.
Ale ja coś zrobiłem mojemu koledze.
To nie, no, w ogóle pokażemy wam. O kurde, akurat dołączył.
Czekam, czekam.
Patrzcie, tu jest mój koń Funio, bo wy nie znacie, i mój piesek Chrupcio.
Zafarbowałem mu cały dom na różowo.
No, teraz widzowie cię słyszeli raczej. <coughs> Mój brat zafarbował mojemu koledze cały dom na różowo. Pokażę wam, bo wy nie wiecie, co tu się w ogóle stało. Patrzcie, to jest mój wieżowiec ulepszony. Tutaj jest taka statua jakby.
Nie, on... Nie.
Byliśmy na wielu przygodach. Tutaj e, jest e, jakiś sąd niedokończony. Komisa- komisariat policji. E, tam jest dom. Tu jest jakaś wieża zniszczona fioletowa. Patrzcie, tam jest zniszczona fioletowa wieża. Tu jest dom mojego brata, nie pytajcie czemu. A to jest dom mojego kolegi, co mój brat obudował go całego różowiatką.
Tyle, teraz próbuje mnie zbić.
Dobra, ale patrzcie w ogóle widzowie, jakie sety mamy nowe. Eee, dobra, to jest koniec na dziś. Pokazałem wam nowe nowości.
Może zadzwoń do niego.
No i narka.
Zadzwoń do niego.